So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. Never opened myself this way.
Tu oddział pana.
Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never care for what they do.
Never care for what they know, but I know. So close, no matter how far. It couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. Never care for what they do. Never care for what they know. But I know. I never opened myself this way. Life is ours, we live it our way. Only these words I don't just say, and nothing else matters. Trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never care for what they say. Never care for games they play. Never care for what they do. Never care for what they know. And I know, yeah.
So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. No, nothing else matters.
Cześć! Dzisiaj nietypowo prolog robimy z wnętrza bunkra. Jest to tradytor artyleryjski z roku z 34. Jeden z najstarszych wybudowanych w punkcie oporu wzgórza 304,7. Jest to, ma on skomplikowaną budowę. Strop wykonany jest bez belek, tak jak w innych tych zabezpieczających. Jest oczywiście siatka antyodpryskowa. Tutaj są dwa pomieszczenia główne. Nie ma tych zabezpieczeń wyjścia. Jest dobudowany garaż, a wejście do garażu armaty. Tu była armata z tak zwaną uruchomioną podłogą, z dwoma otworami, jak widać, na strzelniczymi, plus można było armatę wytoczyć tam do tego przedsionka i strzelać po prostu jakby z pozycji polowych. No tam jest po prostu wyjście do następnych pomieszczeń, dwa pomieszczenia i jest kopuła obserwacyjna, do której się można dostać tylko przez dolny poziom, który jest zaśmiecony, zalany. Później jest kopuła pancerna, w której jest umieszczone stanowisko CKM. No tu jak widać, no, jest dosyć dużo przestrzeni, jeśli chodzi ten, ale to jest Typ bunkra z 1934 roku, który on jakby po prostu jeszcze razi z tym zabezpieczeniem antygazowym, z tym wszystkim. To są pierwsze takie prototypy bunkra. Oczywiście dwupoziomowy, to już jest takie rozwinięcie tych bunkrów, tak zwanych tradytorów. Są dwa wyjścia do drugiego pomieszczenia i pomieszczenie, w którym jest dowożona amunicja windą. Tutaj jest zaraz, to jest na początku tutaj obok. No i to tyle, co by można o nim powiedzieć. Jest to wiadomo, można pokazać ta kamienna obudowa wokół bunkra, która jest dodatkowo zrobiona. Są jeszcze jako tako zachowane te rowy diamentowe. No i to by było tyle, co tutaj ten pierwszy raz robimy wywiad, jakby ten prolog robię wewnątrz bunkra, bo jest tu na tyle słonecznie jako tako, że można coś nakręcić. No, polecam odwiedzenie tego bunkra. To jest oczywiście bunker na mapie według fortyfikacji.pl numer, zaraz zobaczymy, numer 9 na mapie. Przed tym filmowałem i fotografowałem tak zwane te koszary, tam są dwa schrony bojowe, oczywiście wnętrza, boki tego wszystkiego. Jest to już oczywiście znów typowo zarośnione, nawet pomiędzy tymi był budynek, którego praktycznie się można obecnie nie domyślać, że coś takiego było, to tylko jeżeli chodzi o przewodniki jest napisane, ale jest wspaniała przygoda, jest po prostu ładnie się można tutaj, jakby powiedzieć, spędzać rekreacyjnie czas. No i to na razie i do następnego bunkra.
Cześć! Znajdujemy się na zewnątrz tradytora artyleryjskiego numer 2 według starych map, a numer 9 według fortyfikacji PL. Jest to tradytor artyleryjski dwukondygnacyjny z dwoma strzelnicami na jedną armatę 75 mm. Tam jest jedna i z drugiej strony druga. Po prostu była na obrotowej podłodze z możliwością kierowania ognia albo z jednej strzelnicy, albo z drugiej. Z możliwością także zmieniania kierunku armaty, wyprowadzenia ją tam jako z garażu i strzelania z pozycji polowej. Następnie co mamy? Tu mamy półkopułę pancerną z 1934 roku i następną kopułę obserwacyjną tam dalej, tam wyżej ona jest. A to jest taka mniejsza, też z 1934 roku. Ogólnie schron bojowy jako tradytor wybudowany jest w 1934 roku. To jest taki centralny, największy tutaj schron bojowy, jeżeli chodzi o wzgórze 304,7. Jest ładny widok, tu po prostu miał możliwość prowadzenia ognia w kierunku Bytomia, Brzezin, w kierunku Dąbrówki Wielkiej. Tak samo kopuła, tu ogień z CKM-u go przesięgnął po prostu cała ta ulica. No, nie jest zbytnio dobrze uzbrojony i ma pewne mankamenty, jeśli chodzi o obronę przeciwgazową. No ale jest to, mówię, to jest jeden z pierwszych takich mariaży schronu żelbetowego ze stanowiskiem CKM razem z tradytorem armaty. No i po prostu wszelkie tutaj błędy są jakby pierwszymi, później już niepowtarzanymi. Jest, do tych błędów też należy strop nad, w ogóle cały strop tutaj, ten pierwszy jest bez wzmocnionych, nie ma wzmocnionych belek, jest tylko siatka antyodpryskowa. Brak zabezpieczeń wyjść, bo tam z drugiej strony to widać wyraźnie, jest jedno wyjście zrobione takie zabezpieczające z garażu.
No tabele w ogóle nie zamykane. No i tu jest właśnie ten mankament. No innym mankamentem jest też wyjście do półkopuły i do kopuły obserwacyjnej z drugiego poziomu, co raczej nie powinno być. Powinno być z tego górnego poziomu wyjścia, a nie z dolnego. No. I to by było tyle na ten. No pierwszy prolog jest kręcony tam w środku. Tutaj jest ten. Co do takich jeszcze jednych takich rzeczy różniących ten schron bojowy jako tradytor od innych, to po prostu obok pomieszczenia z armatą był magazyn amunicji, także nie jest tutaj jak w innych amunicja podawana bezpośrednio z drugiego poziomu, z dolnego za pomocą windy, tylko jest pomieszczenie obok, zamykane dwoma drzwiami, które jest jakby na tym przedsionku, bo tam są schody prowadzące do pomieszczenia armaty i drugie niżej schody prowadzące właśnie już do tego mniejszego pomieszczenia, które jest jednocześnie wyjściem do tego bunkra. No i to by było na tyle na ten temat tego schronu bojowego. To na razie i cześć, do następnego spotkania.